Oto ja siedzę w rezydencji należącej do mojej zmarłej ciotki i próbuję przyswoić sobie absurd, który wydarzył się dwa dni temu. Pogrzeb minął mi w mgnieniu oka, ale w głowie pozostaje jedna scena. Moi rodzice, którzy zniknęli dziesięć lat temu, pojawili się w urzędzie stanu cywilnego z drwiącym uśmiechem i domagali się swoich praw do spadku. Dopóki mój prawnik nie wszedł przez drzwi, wtedy ich wyrazy twarzy zmieniły się tak szybko, że można było zrobić zdjęcie. Opowiem ci wszystko od początku, od tamtego dnia dziesięć lat temu, kiedy moje życie wywróciło się do góry nogami. Nazywam się, ale wszyscy mówią do mnie. Dziś mam osiemnaście lat, ale wtedy, gdy miałem osiem lat, mieszkałem w Wołgogradzie z rodzicami i dwoma starszymi braćmi, czternaście lat i Kyryl, piętnaście. Dla nich świat kręcił się wokół chłopców. Moja mama i tata zawsze zabierali ich oboje na treningi piłki nożnej, kupowali bardzo drogie buty i stroje, a weekendy spędzali na boiskach, kibicując jak szaleni. Harmonogram zajęć rodziny był podyktowany harmonogramem: poranek na siłowni, popołudnie na treningu, weekendy na meczach lub turniejach. Nie żeby mnie całkowicie ignorowali, dawali mi jedzenie, zabierali do szkoły, kupowali mi ubrania, kiedy ich potrzebowałem. Ale ja byłem jak mebel w pokoju, jest, ale nikt tego nie zauważa. Aż do parnej lipcowej nocy, która zmieniła wszystko. Upał w Wołgogradzie był nie do zniesienia, więc nie mogąc spać, poszedłem do kuchni po wodę. Wtedy usłyszałam szepty moich rodziców w salonie. Misza, nie możemy już tego robić. Kredyt hipoteczny nas tonie, a twoja praca jest tylko gorsza, powiedziała moja mama prawie ze łzami w oczach. Wiem, trójka dzieci dzisiaj to ciężar. Ledwo nas stać na mistrzostwa chłopców, nie mówiąc już o studiach dla całej trójki. I co robimy? Zapytał mój ojciec. Twoja siostra Rita ma ten duży dom w Krasnodarze. Po rozwodzie mieszka sama w tym ogromnym miejscu. Za każdym razem, gdy dzwoni, pyta o dzieci. Wcisnęłam się w korytarz, nie bardzo rozumiejąc, dokąd to zmierza. Wiedziałem, że nie jesteśmy bogaci, ale nie przypuszczałem też, że sytuacja będzie aż tak krytyczna. A ta ciocia Rita? Nigdy o niej nie słyszałem. Ojciec prawie o tym nie wspominał, mieszka daleko i jest dyrektorem finansowym firmy. Tej nocy wróciłem do swojego pokoju i próbowałem zapomnieć o tym, co usłyszałem. W wieku ośmiu lat dorosłe pieniądze nie mają większego sensu. Miesiąc później zakończył się rok szkolny. Myślałam, że w końcu pojedziemy razem. Nic. Rodzice ogłosili, że jedziemy odwiedzić siostrę mojego ojca w Krasnodarze. Chłopcy zostali oczywiście, ważny trening. Ja na tylnym siedzeniu słuchałem ich stłumionej kłótni i pomyślałem, no cóż, przynajmniej zobaczę nowe miejsce. Kiedy dotarliśmy do kondominium Jardins do Sal, szczęka mi opadła. Dom cioci Rajti wyglądał jak z filmu. Biała fasada, kolumny, nienaganny trawnik.
Na powitanie wyszła wysoka kobieta z ciemnymi włosami związanymi w surowy kok. Ubrana, jakby właśnie opuściła posiedzenie zarządu, spojrzała na mnie tymi przeszywającymi niebieskimi oczami i nagle się uśmiechnęła. Witam, kochanie. Od dawna chciałem cię poznać. Jego głos nie brzmiał w ten udawany, pieszczotliwy sposób dla dorosłego, wydawało się, że mnie widzi. Nie jako dodatek, ale jako osobę. W domu wszystko było jeszcze bardziej imponujące. Podczas gdy dorośli rozmawiali o swoich rzeczach, ja obserwowałam obrazy, drogie meble, luksus emanujący z każdego zakątka. W pewnym momencie tata wstał, no to jedziemy. To długa droga. Ja też wstałem. W porządku, wezmę swoje rzeczy. Wtedy moja mama bardzo słodkim głosem powiedziała, właściwie, kochanie, zostaniesz przez jakiś czas u cioci Rajti. Moje serce zamarło. Jak długo? Zobaczymy, odpowiedział mój ojciec, patrząc wszędzie, tylko nie na mnie. Będzie ci się tu podobać. Jest tu telewizja kablowa, basen, mnóstwo zieleni, a kiedy wrócisz? Strach podszedł mu do gardła. Wkrótce mama złożyła szybki pocałunek na mojej głowie. Zadzwonimy. Uścisnęli mnie bez przekonania i uciekli. Pobiegłem za, czekaj. Kiedy to wkrótce? I szkoła. We wrześniu. Załatwimy to, krzyknął ojciec z samochodu. Posłuchaj cioci Rajti. I odjechali. Stałem na balkonie i patrzyłem, jak ich przeorysza znika za zakrętem, nic nie rozumiejąc. Ciocia Rita położyła mi rękę na ramieniu. Chodź, pokażę ci twój pokój. Był trzy razy większy niż mój w Wołgogradzie, miał baldachim, prywatną łazienkę i widok na basen. W innych okolicznościach oszalałabym ze szczęścia. Ale jedyne, co mogłem powiedzieć, to piękne. Pierwszy tydzień był jak sen. Ciocia Rita zabierała mnie do centrów handlowych, filmów i uczyła obsługi swojego najnowocześniejszego notatnika. I co najważniejsze, wysłuchała mnie. Prawdę mówiąc, kiedy mówiłem o szkole, przyjaciołach, książkach, zwracała uwagę, zadawała pytania, zapamiętywała szczegóły. Dla mnie to było coś nowego. Jednak z każdym dniem tęsknota za domem stawała się coraz bardziej intensywna. Nieważne, jak bardzo moi rodzice mnie ignorowali, byli moi. A moi bracia, choć irytujący, byli moją krwią. Ciociu Ritou, mamie i tacie to nie przeszkadzało. Jeszcze nie, kochanie, ale zadzwonią, zobaczysz. Ale ich to nie obchodziło. Nie za tydzień, nie za dwa, nie za miesiąc. Na początku sierpnia przyszła rozpacz. Ciociu Ritou, muszę wracać. Zaraz zacznie się szkoła. Odstawiła filiżankę z kawą i spojrzała mi w oczy. D, musimy porozmawiać. Przyjdą po mnie, prawda? Zapytałem, znając już odpowiedź. Westchnęła głęboko. Nie, moja córko.
Twoi rodzice zdecydowali, że nie mogą się już tobą opiekować. Podpisali zrzeczenie się praw. Sfinalizowałam już adopcję. Teraz zgodnie z prawem jestem twoją matką. Będziesz tu mieszkać na zawsze. Słowa uderzyły mnie jak bawełna. Czekałem, aż się roześmieje i powie, że to żart. Ale jego twarz była poważna, mieszanka smutku i determinacji. Wtedy wszystko się zawaliło. Płakałam jak nigdy dotąd, jakbym miała utonąć we łzach. To nie był tylko gniew, to był rozpad mojego świata. Tak, nie zwracali na mnie uwagi, ale byli moimi rodzicami. Musieli być. A co z M I udało mi się zapytać między szlochami. Oni też. Nie, kochanie. Twoi bracia zostali z nimi. To mnie zniszczyło raz na zawsze. Pilnowali chłopców. Ale nie ja. Byłem nadmiarem, błędem, resztką. Trzy dni ciągłego płaczu. Ciocia Rita była aniołem, przynosiła mi jedzenie, dawała chusteczki, była przy mnie, gdy ból stawał się nie do zniesienia. Nie było w nim gotowych sformułowań typu wszystko będzie lepiej czy to było dla twojego dobra. Po prostu doprowadziło mnie to do płaczu. Czwartego dnia obudziłem się z jaśniejszą głową. Leżałam tak, patrząc w sufit, wiedząc, że odtąd nic nie będzie takie samo jak wcześniej. Spojrzałem na sufit i pomyślałem, ok, Dasze. Masz dwie możliwości. Albo spędź resztę życia, czekając, aż morze się uspokoi, marząc, że ci, którzy cię wyrzucili, będą tego żałować. Albo zbuduj nowe życie z kimś, kto naprawdę cię pragnie. Przy śniadaniowym stole spojrzałam stanowczo na ciotkę Ritę i powiedziałam, ciociu, ja nie chcę już o nich myśleć. Jeśli ich to nie obchodzi, to ich problem. Tam zaczęło się moje prawdziwe życie. Zapisała mnie do szkoły w tym mieście znacznie lepszej niż ta w Wołgogradzie. Mniejsze klasy, nauczyciele, którzy naprawdę patrzyli ci w oczy. Poznałem Lerę, dziewczynę, która mieszkała dwa domy dalej od nas. Ciocia Rita była całkowitym przeciwieństwem moich rodziców. Każdego dnia pytałem, jak minął dzień, i słyszałem odpowiedź. Pomoc w lekcji, wyjaśniłem, czego nie zrozumiałem. Chodziłem na wszystkie moje prezentacje, wszystkie spotkania rodziców. Kupował książki tylko dlatego, że zdał sobie sprawę, że uwielbiam czytać. Pracowała w czymś poważnym dyrektorem finansowym dużej firmy. Czasami opowiadał mi o swojej pracy, o tym, jak radzi sobie z liczbami, inwestycjami. Nauczył mnie, jak oszczędzać pieniądze, jak planować wydatki. Córko, wolność nie polega na posiadaniu wszystkiego, nie jest zależna od nikogo, powiedział. Lata mijały szybko. Miałem dobre oceny, grałem w szkolnej drużynie piłkarskiej, brałem lekcje gry na pianinie. Stworzyliśmy swoje tradycje, wieczorami wspólnie gotowaliśmy, w weekendy oglądaliśmy stare filmy. Opowiadała mi historię z dzieciństwa mojego ojca, ale o dorosły brat Myszkę ani słowa.
Kiedy skończyłam czternaście lat, ciocia Rita zaskoczyła mnie. Dasza, chcesz zobaczyć swoich rodziców? Twoich braci? Mogę to zorganizować. Myślałem przez dziesięć sekund. Nie. Sześć lat bez telefonu i kartki urodzinowej. Gdyby żałowali, pojawiliby się wcześniej. Chciałam tylko, żebyś wiedział, drzwi są otwarte, odpowiedziała, kiwając głową. I nigdy więcej nie poruszaliśmy tego tematu. Życie z nią było dobre. Wymagająca, tak na studiach nie było łatwo, w domu musiałam pomagać. Ale sprawiedliwie. A przede wszystkim opiekun. Aż do szesnastu roku życia wszystko się rozpadło. Ciocia Rita zaczęła chudnąć bez powodu, niczym się nie męczyła. Początkowo obwiniał pracę. Dopóki badania nie ujawniły najgorszego, raka. Agresywny. Pamiętam tę noc, kiedy siedziała ze mną na tej samej kanapie, gdzie osiem lat wcześniej powiedziała mi prawdę o moich rodzicach. Dasze, to zła wiadomość. To rak. Świat się zatrzymał. Czy umrzesz? Nie wiem, kochanie. Ale będę walczyć do końca. Zostawił pracę i skupił się na leczeniu. A co z pieniędzmi? Domem? Nie martw się. Mam zastrzeżenia. A plan zdrowotny obejmuje wszystko. Damy radę. Następne dwa lata były piekłem. Chemioterapia, radioterapia, wyjazdy do i ze szpitala. Nauczyłam się naprawdę gotować, zarządzać domem. Gdy tylko dostałem licencję, zacząłem zabierać ją na sesję. W wieku siedemnastu lat rak ustąpił. Oddychamy z ulgą, wygraliśmy. Ale w moje osiemnastego urodziny wrócił ze zemstą. Świętowaliśmy w domu, tylko we dwoje. Była za słaba, żeby wyjść, ale upiekła ciasto i dała mi naszyjnik mojej babci. Jestem z ciebie bardzo dumny, Dasze. Wyrosłaś na silną, mądrą, dobrą osobę. Wszystko będzie dobrze. Dwa miesiące później zdałam maturę. Była w szpitalu, nie mogła iść na maturę. Lera nagrała wszystko swoją komórką, odbyliśmy rozmowę wideo. Ciocia Rita płakała ze szczęścia, gdy zobaczyła, jak odbieram dyplom. Miesiąc później już jej nie było. Byłam przy nim w ambulatorium. Po prostu zasnął i już się nie obudził. pięćdziesiąt trzy lata. Ile lat to trwa? Po pogrzebie ogarnęła mnie pustka. osiemnaście lat. Ogromny dom. I żadnego kierunku. Uratowała mnie Olga Stiepanowna, przyjaciółka ciotki Rajti od czasów studiów. Zajmowała się wszystkim, pobudką, dzwonieniem do znajomych. Musimy ostrzec twojego ojca, powiedział. To brat Rajti. Zadzwońcie. Nie rozmawiałem z nim od dziesięciu lat. Położyła na żywo. Po kilku sygnałach odebrał.
Halo, Michał. To Olga Kozlowa, przyjaciółka twojej siostry. Dzwonię ze smutną wiadomością. Margarita zmarła wczoraj. Ok, rozumiem. Pogrzeb odbędzie się w sobotę o godzinie czternastej w Kościele Narodzenia Pańskiego w Krasnodarze. Mogę wysłać adres. Sobota. To niemożliwe. Mój najstarszy syn ma awans w pracy. Przyjeżdża cała rodzina, wszystko było zaplanowane od tygodni. Olga i ja wymieniliśmy spojrzenia z niedowierzaniem. Przepraszam, czy właśnie powiedziałeś, że nie przyjdziesz na pogrzeb siostry ze względu na przyjęcie? To nie impreza. To ważne wydarzenie dla Cyryla. Zapracował się na to na śmierć. Rita zrozumiałaby rodzina na pierwszym miejscu. Głos Olgi zamarł. Rita była także twoją rodziną. Oczywiście, ale już jej nie ma. Musimy myśleć o żywych. Poza tym Dasza jest już dorosła, poradzi sobie sama. Olga rozłączyła się. Przykro mi, kochanie, powiedział, patrząc na mnie. Nie jestem zaskoczony. Czego jeszcze mogę się po nich spodziewać? Pogrzeb był piękny. Przyszło około pięćdziesięciu osób, kolegów, przyjaciół, wiernych. Olga wygłosiła piękne przemówienie. Ja też się odezwałam, z całych sił powstrzymując łzy. Dwa dni później, wciąż siedząc w tej pustce, próbując zrozumieć, co zrobić. Sprzedać dom. Iść na uniwersytet. Ciocia Rita i ja rozmawiałyśmy o studiach, ale nic konkretnego. Trzeciego dnia notariusz zadzwonił. Jutro będzie odczytany testament. Wziąłem dokumenty i pojechałem. Czekałem tylko na niego i biurokratyczną procedurę. Ale kiedy otworzyłem drzwi, krew we mnie zamarzła. Byli tam moi rodzice i moi bracia. Siedzę i uśmiecham się, jakby nic się nie stało. Cześć, Dasza. Moja mama wstała jak gdyby. Nie przytulaj mnie. Cofnąłem się. Co tu robisz? Ojciec usadowił się w fotelu, krzyżując nogi, jakby był w domu. Przyszliśmy cię zobaczyć. Oczywiście bardzo nam przykro z powodu twojej straty. Bracia siedzieli z boku i rozglądali się jak rzeczoznawcy, dyplomy na ścianach, akta na półce. Nieźle, C E O. Powiedział Kyryl, przesuwając ręką po stole. Wszystko tutaj jest pierwszym światem. Przyszliśmy cię wspierać. Moja mama rzuciła się na małą sofę, jakby to miejsce było jej własnością. Nie możesz być sama w takiej chwili, córko. A gdzie byłeś trzy dni temu? Na pogrzebie? Ach, Dasza, wiesz...
To było przyjęcie u Cyryla. Wszystko było już opłacone, przyjechała cała rodzina. Nie zamierzaliśmy odwoływać. Wzruszyła ramionami. Najważniejsze, że teraz tu jesteśmy. Chcemy się tobą zaopiekować. Roześmiałem się po raz pierwszy od śmierci ciotki Rajti. Dbać o to. Poważny? A gdzie byłeś przez ostatnie dziesięć lat? To co innego, wyjąkała. Mieszkałeś z Ritą. Zaopiekowała się tobą. Teraz, kiedy jej nie ma, potrzebujesz prawdziwej rodziny. Ona była moją prawdziwą rodziną. Edge przerwał mu niecierpliwie. Dość dramatu. Wiemy, dlaczego tu jesteśmy. Odziedziczyłeś wszystko, prawda? Co jest wszystkim? Cyryl uśmiechnął się ironicznie. Tu nie chodzi tylko o dom, Dasza. To rachunki. Miliony. To nie jest zabawka dla osiemnastolatki. Ojciec poważnie pokiwał głową. Jako brat Margarity mam prawo do połowy. To sprawiedliwe. Zostawiła mi wszystko. Podważmy testament, powiedział chłodno mój ojciec. A ty, jego wzrok utkwiony we mnie, przekonasz się, że pieniądze bez rodziny są bezwartościowe. Jesteś tylko dzieckiem, nie jesteś jeszcze gotowy, żeby sobie z tymi pieniędzmi poradzić. Mama pokręciła głową, jakby jej troska była szczera. Ale jego oczy błyszczały głodem, którego nawet najlepszy aktor nie był w stanie ukryć. Jesteśmy twoimi prawnymi przedstawicielami. Pomożemy ci odpowiednio zarządzać tym bogactwem. Wymienili spojrzenia, wyćwiczona choreografia oszustwa. Każde słowo brzmiało jak zatrute uczucie, każdy gest jak pułapka wyłożona aksamitem. Wyjdź, mój głos był niski, ale stanowczy. Teraz. Nie bądź śmieszny, Dasza, mój ojciec zastukał knykciami w stół, a dźwięk zabrzmiał jak ostrzeżenie. Potrzebujesz nas. Nie potrzebuję niczego od ciebie. Matka zerwała się na nogi, a maska zmartwionej matki zsunęła się, odsłaniając kryjącą się pod nią czystą frustrację. Sam sobie z tym nie poradzisz. Nie ma doświadczenia, nie ma nikogo. Zacisnąłem pięści, aż paznokcie wbiły mi się w dłonie. Sam. To słowo bolało mniej niż ich hipokryzja. Wtedy przypomniałem sobie. W kieszeni płaszcza znajdowała się wizytówka prawnika Andrieja Siergiejewicza Łukianowa, gruba i biała jak koło ratunkowe. Włożył go w moje ręce na pogrzebie ciotki Rajti, dyskretnie ściskając ramię i ostrzegając. Jeśli sprawią ci kłopoty, zadzwoń. Natychmiast. Nie wahałem się. Wstukałem numer palcami, które trzęsły się bardziej ze złości niż ze strachu. Odebrał po drugim sygnale. Andrzej Siergiejewicz, tu Dasza. Ich oczy rozszerzyły się, gdy mnie usłyszeli, jakbym wyciągnął pistolet. Rodzice wywierają na mnie presję tutaj, w Urzędzie Stanu Cywilnego. Mówią już o zaskarżeniu testamentu. Przerwa. Następnie wysusz jak strzał.
Nic nie podpisuj. Nie zgadzaj się na nic. Jestem już w drodze. Powietrze wróciło do moich płuc. Czekałem. W gabinecie notariusza śmierdziało starym papierem i świeżymi kłamstwami. Oni, moja rodzina, przeżuwali słodycze skradzione z miski na stole, jakby byli na powitalnej herbacie, a nie w oficjalnej zasadzce. Drzwi otworzyły się z hukiem. Andrzej Siergiejewicz wszedł bez pośpiechu, ale z autorytetem kogoś, kto wygrał bitwę, zanim jeszcze się zaczęła. Wysokie, nienaganne srebrne włosy, ciemne garnitury wyglądające jak zbroje. Powitał notariusza machnięciem ręki i jak gdyby zakładając flagę, położył teczkę na stole. Dzień dobry. Andrzej Lukjanow, jego głos był aksamitny, ale przenikliwy. Reprezentuje interesy zmarłej Margarity Pawłownej i jej jedynego spadkobiercy. Złość, Daria. Ojciec wstał tak szybko, że krzesło zaskrzypiało. Nie jesteśmy zaproszeni. Splunął. Jestem Michał Sidurow, brat Margarity. A oni teatralnym gestem wskazał na moją matkę i Cyryla, to rodzice Dashi. Twoi przedstawiciele prawni. Przedstawiciele prawni? Andrzej uniósł brwi, jakby ten pomysł był tak absurdalny, że nawet nie zasługiwał na odpowiedź. Na jakiej podstawie? Moja matka pośpieszyła z interwencją, a słowa padły w pośpiechu. Ona ma dopiero osiemnaście lat. To wciąż dziecko. Jesteśmy zobowiązani do... Po pierwszej przerwał jej prawnik z uśmiechem, który nie sięgał jego oczu. W Rosji w wieku osiemnastu lat człowiek osiąga pełną zdolność cywilną. Daria jest dorosła. Po drugie otworzył teczkę i wyjął dokument z delikatnością kogoś, kto trzyma granat. Dziesięć lat temu pozbawiono cię władzy rodzinnej. Decyzją sądu. Daria została adoptowana przez Margaritę Pawłowną. Zamknął teczkę jednym kliknięciem. Z prawnego punktu widzenia jesteś dla niej niczym. Edge przełknął. Cyryl, czerwony jak dojrzały pomidor, wyjąkał. Ale ona jest naszą siostrą. Biologicznie tak, Andrzej pogodnie skinął głową. Prawnie i emocjonalnie? Wzruszył ramionami. To inna historia. A dziedzictwo? Warknął mój ojciec, jego palce były białe od zbyt ciasnego. Jestem bratem zmarłego. Notariusz poprawił okulary, otworzył grubą teczkę i zaczął czytać z intonacją kogoś, kto recytuje wyrok. Testament jest spisany zgodnie z prawem. Cały majątek, dom, rachunki, tytuły własności o wartości około dwustu milionów rubli pozostaje wyłącznie w rękach Darii Aleksandrownej Sidonowej. Cisza. Rozdziawili się jak ryba wyjęta z wody. Mój ojciec eksplodował. To niesprawiedliwe. Jestem twoją rodziną. Rodzina się wspiera. Po raz pierwszy odezwałem się bez wahania. Mój głos był czysty jak hartowana stal.
Rodzina się wspiera, prawda? Odwróciłem się do nich powoli. Gdzie byłeś, gdy ciocia Rita zmarła na raka? Gdzie byłeś, gdy nosiłem cię w ramionach na chemioterapię, gdy trzymałem cię za rękę aż do ostatniego tchnienia? Moja mama jęknęła. Nie wiedzieliśmy. Nie wiedzieli, bo przez dziesięć lat ani razu nie zadzwonili. Mieli czas na bycie rodziną. Zdecydowali, że tak nie będzie. Notariusz zamknął teczkę ostrym uderzeniem. Zgodnie z prawem i testamentem Daria jest jedyną spadkobierczynią. Reszta nie ma podstawy prawnej do reklamacji. Andrzej dodał zimny. Jeśli będą upierać się przy jej prześladowaniu, złożymy pozew o naruszenie prywatności i przymus. Uśmiechnął się bez radości. Radzę nie pogarszać sytuacji. Cisza, która potem nastąpiła, była tak gęsta, że mogłabym ją przeciąć nożem, który chcieliby mi wbić w plecy. Wyszli w grupie, trzaskając drzwiami z siłą kogoś, kto wie, że przegrał, ale jeszcze się nie poddał. Patrzyłem przez okno, jak ich samochód odjeżdża, wzbijając kurz. Prawdopodobnie już planuje plan B w drodze powrotnej do Wołgogradu. Dziękuję, powiedziałem do Andrieja Siergiejewicza. Nie uśmiechnął się. Nie ma za co. Ale jego oczy spotkały się z moimi, to nie koniec. I miał rację. Bo kiedy w powietrzu unosi się zapach pieniędzy, ludzie zamieniają się w bestie.